Blisko setka gimnazjalistów z 8 szkół z powiatu nowodworskiego w województwie pomorskim wzięła udział w trwającym kilka miesięcy projekcie Zróbmy Biznes. Chodziło w nim o promocję możliwości ekonomicznych i gospodarczych na terenach wokół Zalewu Wiślanego. Uczestnicy projektu przygotowali 8 różnych biznesplanów dotyczących przedsiębiorstw społecznych. Wśród pomysłów znalazły się m.in. fitness klub czy ośrodek rehabilitacyjny.
Praktyka jest dla nich dużo trudniejsza, bo jeszcze się nie orientują w pewnych sprawach, choćby jak załatwić urzędowo pewne sprawy, gdzie pójść, do kogo się zwrócić, żeby coś załatwić, z kim współpracować. To też staraliśmy się im jakby w projekcie przekazać. Ale właśnie ich siłą jest ta świeżość, pomysły i taka otwartość. Jeszcze nie są pozamykani w jakieś ramy.
My wymyśliłyśmy fitness club, no i trochę ciężko było, no bo jednak to jest coś nowego. Musimy kogoś zatrudnić i jakiś tam sprzęt jeszcze wziąć i zainwestować we wszystko.
Tolkieńsko jest takim miastem, które się zaczyna bardzo silnie rozwijać. I infrastruktura bardzo idzie do przodu, coraz więcej turystów do nas przyjeżdża i coraz więcej osób potrzebuje pomocy specjalistycznej. Pomysł się zrodził całkiem niedawno. Mini Centrum Rehabilitacji i Zdrowia.
Projekt finansowany przez Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej w ramach Programu Operacyjnego Funduszu Inicjatyw Obywatelskich koordynowało Stowarzyszenie Szkolna 13.
Poprzez wiele technik szkoleniowych nasza młodzież uczyła się, czym jest ekonomia społeczna, takie pojęcia jak wolontariat, CSR i różne, różne inne. I wszystko zmierzało ku napisaniu biznesplanu.
Właśnie zaskakujące było to, że oni myśleli bardzo w takim szerokim kontekście społecznym. Myśleli też o swoich potrzebach oczywiście, ale nie tylko. Tam były pomysły, chcieli zorganizować ludzi, którzy będą pomagać dzieciom przechodzić przez pasy na przykład. Ale tworzyli też takie stowarzyszenia, które miały aktywizować młodych ludzi. Moi podopieczni myśleli też o fundacji, która będzie odwiedzała dzieci w szpitalu. Są to takie bardzo empatyczne też pomysły. I to było bardzo zaskakujące i bardzo miłe.
Pracowali oni w oparciu o platformę multimedialną nowyinteres.pl, nowoczesną aplikację służącą do pisania profesjonalnych biznesplanów.
Aplikacja bardzo nam się podobała, dlatego że jest bardzo rozbudowana. Dzieci poradziły sobie znakomicie, ja byłem zaskoczony. Puściliśmy ich, że tak powiem, na żywioł, a parę tygodni później okazało się, że to już jest wypełnione wszystko i właściwie my nie mamy nic tam więcej do roboty.
Bo naprawdę bardzo ułatwia pracę i wydaje mi się, że podstawową zaletą jest to, że zawiera wszystkie punkty, które powinny się znaleźć w takim biznesplanie i dzięki temu końcowy efekt jest bardziej Profesjonalny, wiarygodny, uporządkowany i to bardzo, bardzo pomaga.
Nie trzeba tworzyć arkuszy kalkulacyjnych, żadnych formuł i na pewno to jest wielkie ułatwienie. Klarowne, wszystko jest po kolei, każdy etap można ładnie przestudiować. No i bardzo pomocne to jest.
No jest bardzo przydatny, ponieważ wiele zaoszczędza czasu oraz pracy. Było bardzo prosty interfejs, tak więc wszystko można było prosto, tylko wpisywaliśmy liczby.
Jest to platforma dla wszystkich, którzy chcą sprawdzić swoje siły, zanim w ogóle rozpoczną działanie. Główną taką naszą docelową grupą to są osoby dość młode, w wieku między 20 a 35 lat. Wtedy zaczynamy myśleć o pierwszym naszym interesie. Jest to pewną alternatywą do pracy w korporacji. Nie każdy chce pracować w korporacji. Każde przedsięwzięcie, które planujemy, no zasadniczo celem jest przyniesienie pewnego zysku. Nawet jeżeli w ekonomii społecznej, no to niestety za coś musimy prowadzić tam działalność gospodarczą.
13-14 lat, tak? Bo to były pierwsze i drugie klasy. Więc to mniej więcej do 15 roku życia mniej więcej. Więc no, widzimy po prostu na przykładzie, że to wychodzi.
Myślę, że każdy wiek jest dobry, tylko trzeba też mieć tak zwaną osobowość prawną, tak? Czyli pewnie po 18, ale ci najwięksi rozkręcali interesy w bardzo młodym wieku, prawda? Już zaczynali przed 20 często.
Jeżeli mamy w sobie od młodego wieku jakąś pasję, zainteresowanie i coś, czym żyjemy, to myślę, że warto zacząć wcześniej, młodo. Jeżeli dopiero, nie wiem, tak jak ja w moim wieku po studiach dopiero zaczynam bardziej myśleć o tym, to też jest jakiś dobry wiek.
Każdym, tylko trzeba po prostu do tego dorosnąć.
Projekt pokazał m.in., że ludzie z powiatu nowodworskiego mają oryginalne, dobrze policzone pomysły, którymi warto się zainteresować, by poprawić tamtejszą sytuację ekonomiczno-społeczną.
Młodzież potrafiła wyciągnąć w całym tym projekcie to, że jednak coś w tych miejscowościach może się dziać, tak? Zaczęła rozmawiać z ludźmi i tak naprawdę młodzi ludzie mogą dużo zmienić, na przykład w moim mieście, tak? W Nowym Dworze Gdańskim. Tak naprawdę mają świeże pomysły, potrafią pytać, nie boją się pytać. Oczywiście gdzieś mają pewne opory, ale ten projekt pokazał im, że tak naprawdę warto to robić, tak? Czyli warto zadawać pytania, warto ludzi pytać o to, czego tak naprawdę chcą w swoim mieście.
Szanse są ogromne. Należy wykorzystać to, co mamy. Na dzień dzisiejszy nie wykorzystujemy jeszcze tego wszystkiego, co mamy. Nie wykorzystujemy zasobów przyrodniczych, turystycznych w pełni i to jest szansa dla tych młodych ludzi. W naszej miejscowości, w naszym powiecie, ale również w gminach nadzalewowych. Ten rynek pracy jest bardzo mały.
W powiecie nowodworskim, w którym działa nasze stowarzyszenie, jest prawie 40% bezrobocie. To jest 38,5% osób bezrobotnych. To nie tylko ludzie młodzi, ale i starsi. Odsetek osób bezrobotnych w młodym wieku jest dużo, dużo wyższy. Powinniśmy zwrócić uwagę na biznesplany, które powstawały w naszym projekcie. Możemy zauważyć, że żadna ze szkół nie myślała o produkcji. Wszystko to były usługi i to jest ten rynek i ta nisza. Podczas tygodnia wakacji oni spotykali się z turystami, którzy przebywają na Mierzei Wiślanej, ale również po drugiej stronie zalewu, we Fromborku, w Tolkmicku i w Elblągu. I odpowiedź na pytania turystów i na potrzeby turystów znalazła się w ich biznesplanach i w ich pomyśle na biznes.